Henryk!
O Jezu, co ta wiedźma już chce?
Co ty tam marudzisz pod nosem?
Nic, nic, kochanie. Mówię, że idzie moje słoneczko.
Co ty pierdzielisz, jak na słoneczko nie można patrzeć, bo razi w oczy.
Właśnie. O.
To ja w chałupie zasuwam, wszystko robię, a tu Giorgio łysy, proszę bardzo, się opala. Alvaro.
No kochanie, no. Łapię promienie słońca, odpoczywam, wiesz. Chcę być piękny też dla ciebie, opalony taki, wiesz. Latynos taki z Brazylii, nie?
No moje to ty możesz być jak pośladek mieszkańca Grenlandii, chłopie. W chałupie, żebyś mi pomagał, to już będzie piękne.
Kochanie, nikt ci nie każe ciągle robić. Ciągle robisz, marudzisz. Nie rób, wyluzuj trochę, odpocznij, a nie chodzisz i wszystkim marudzisz wokół. No, więcej luzu, no. A, tu jesteś. Kochanie, co dzisiaj na obiad?
Dzisiaj na obiad jest nic, tylko oszczędnie, bo na 2 dni. Także chłopie, więcej luzu! Odpoczywam, idę się opalać. Luzu więcej!
A, kochanie, słuchaj, wyprałaś mi te spodenki moje, bo muszę lecieć do miasta i...
Pójdziesz w brudnych, więcej luzu! Dzisiaj nie piorę, idę się opalać. Luzu więcej!
Kochanie,
Wyjdź stąd, wyjdź! I więcej luzu, nic nie robię, wyjdź, więcej luzu, więcej luzu, idę się opalać.